Cześć, zaczęła się wiosna. Teraz pora przyszła na ściąganie soku z brzozy. Dlatego wziąłem tu do torby wiertarkę akumulatorową, buteleczkę i idziemy poszukać ładnej brzózki i pokażę Wam, jak ściągnąć sok z brzozy. Znalazłem sobie odpowiednią brzózkę, dosyć grube drzewo, bo za młode drzewo też nie może być, bo szkoda niszczyć drzewa po prostu, a dużemu drzewu nic nie szkodzi. Do tego przygotowałem sobie butelkę, wężyk, w nakrętce mam zrobiony otworek i teraz sobie szykuję tak. Miejsce na butelkę. Przymierzam sobie mniej więcej, w którym miejscu trzeba wywiercić. Wyciągam akumulator, wiertarkę akumulatorową i gdzieś na wysokości kolana nawiercam otworek. Proszę, widać, że pojawia się sok. I teraz w to miejsce nawiercone wciskam wężyk. O! I widać po wężyku, jak po prostu sok płynie. Poczekamy chwileczkę, jak zacznie kapać z wężyka. I wsadzimy do butelki. I będziemy czekać kilka godzin i przyjdziemy potem odebrać hen. Woda nam zaczęła kapać. Delikatnie nakręcamy, żeby powietrze uchodziło. No i zasłaniam buteleczkę, żeby mi tam nikt... O, przepraszam. Nikt tego nie ruszył. I tak nawiercone drzewo zostawiamy na kilkanaście godzin. Za kilkanaście godzin przyjdziemy i ściągniemy sobie sok. Kilkanaście godzin przychodzę zobaczyć, jak leci moja woda brzozowa. O, proszę bardzo. O, ściągamy. Naleciała cała buteleczka. Bierzemy wodę. Przelewamy sobie do... A woda dalej sobie kapie cały czas. Wodę zlaliśmy. Myślę, że już jest pora, żeby to drzewko zakończyło swoją ciągnięcie soku. Dlatego weźmiemy, wyciągamy rurkę, chowamy ją do ten, a stary otwór musimy zaślepić. Można zobaczyć, że woda cały czas wypływa z otworu. Czyli rozglądam się za jakąś gałązką z tego drzewa. O, proszę, znalazłem sobie kawałek brzuski.
Biorę sobie go za ostrze. Momencik. O. Bo woda cały czas kapie, żeby drzewa nie uszkodzić, to musimy to zaślepić. I teraz w to miejsce, co woda cieknie, widać jak ona cały czas wypływa. Wsadzamy sobie kołeczka i po prostu kołkujemy. Woda przestaje nam cieknąć, drzewu się nic nie stanie. I teraz idziemy szukać sobie drugiego drzewka, żeby nakłuć następne drzewko do, do ciągnięcia wody. Mam tu jeszcze jedno drzewko. Tutaj leciało przez całą noc. To jest godzina poranna, gdzieś koło dziesiątej godziny. Proszę, naleciało mi dosyć dużo tej wody. Widać, ona cały czas kapie. Naleciało nam dużo wody. Bierzemy to i zlewamy tą wodę do butelki. I zakładamy z powrotem, żeby nam ściekała. No, proszę. I zakładamy z powrotem wężyk. I woda nam dalej cieknie. Nie. To jest dzisiejszy zbiór wody, a właściwie soku z brzozy. Ona jest, można powiedzieć, bielutka, a nawet nieraz ma odcień żółtawy. Woda ma dużo właściwości zdrowotnych, ma dużo minerałów i mikroelementów, a właściwości można sobie znaleźć i przeczytać w internecie. Woda jest naprawdę smaczna. Nadmiar tej wody biorę, zamrażam. No i potem do pół roku można przechowywać ją w zamrażarce. Jest woda naprawdę smaczna i bardzo ma przyjemny smak, a nawet posmak cukrowy. To zdrowie. Pychota.